Zaczynamy naszą wycieczkę, kierunek lotnisko i lecimy do Londynu. Jedziemy naszym wesołym autobusem. <laughs> Bardzo dużo osób. <laughs> No i ruszamy, zaczynamy przygodę.
Wakacje!
Oby tylko słońce świeciło w Londynie.
Będzie.
Nie wierzę w typa. Mistrz.
Mów mi Harry.
Dobre, co? Próbujemy?
Co?
Ja chcę.
Ale może coś jeszcze innego będzie.
To jak coś, to wrócimy. A to tylko tu jest jedzenie, Edyta.
Tam dalej też.
Ale to wydawało się w porządku. Jezu, jakby papież przyjechał.
Fajne.
Mnie to bardziej jedzenie interesuje niż ciuchy.
No już skręcamy, już idziemy coś zjeść.
No mało stoisk, zmieniłbym to. O Jezu, jak wysoko. Co to jest?
Masz brazylijską sałatkę z komosą ryżową, ze szpinakiem i możesz z...
Hello.
Hello.
O, tutaj pan ma takie dobre jedzenie, zobacz, misiek. Ryż ma.
Mhm.
Hello, darling. Hello.
Masakra.
Nogi mi się trzęsą.
No, Misiek, nagrywam jak wchodzisz.
Cześć! Dzisiaj będziemy dla Was nagrywać taki luźny dzień. Jest niedziela, a my będziemy płynąć teraz pod pałac. Pod pałac. <laughs> Do królowej Elżbietki.
Jeszcze nie.
Idziemy teraz na stateczek, który nas zabierze z Canada Wharf. Chociaż my jesteśmy teraz jeszcze Canada Water, ale zabierze nas właśnie na rejs po Tamizie, która do najczyst- najczystszych rzek niestety nie należy, ale patrząc na to, ile tutaj przepływa statków i jak strasznie ludzie syfią dookoła siebie, to wcale się temu nie dziwię.
Samolotem, samolotem.
Dopiero dzisiaj wpadliśmy na pomysł, żeby na taśmę klejącą przykleić rejestrator dźwięku do kijka od GoPro. A więc tutaj kupiliśmy bileciki. Dla dorosłej osoby jest to koszt ośmiu funtów, dla dziecka do piętnastego roku życia cztery funty. I Wiktoria stwierdziła, że to co piszcze to są delfiny, także delfiny, delfiny. Będziemy podróżować z delfinami. Ciocia nam y, kupuje bilety. Chciałam powiedzieć jeszcze o ludności spotykanej tutaj. Jest to taka mieszanka kulturowa, ale zauważyłam, że ludzie są naprawdę bardzo życzliwi. A może byś Wiktorię puścił?
To ja idę do środka. Nie, to ja idę do środka. Chodź, Anuszka. Hej!
No chodź! E, ludzie są bardzo życzliwi, oprócz pana, który powiedział e, do Piotrka, co? No jak na rowerze jechaliśmy. Tak, ale Piotrkowi się podobało, bo powiedział to z angielskim akcentem i Piotrek powiedział, że poczuł się jak w filmie. Naszła nas ochota na kawę, więc wybraliśmy się do Starbucksa i teraz taka ciekawostka. W Starbucksie można kupić kawę, na przykład frappuccino w wersji light. I wiecie, ile ta wersja light ma w sobie cukru mimo wszystko? dwadzieścia gramów w takiej porcji kawy, a normalna ma około sześćdziesiąt gramów węglowodanów. Średnio kawa w Starbucksie razem z kremem, z sosem i tak dalej ma około pięćset kalorii. Także nie mówię, że nie można pić kawy w Starbucksie, bo generalnie każdy decyduje sam, co robi. Mm, ale na pewno jest to mnóstwo pustych kalorii. Moja nie ma tak dużo. A moja ma. Tak. Oczywiście można się też napić kawy. Po prostu zwykłej czarnej.
Oblałam się.
Czy ty się oblałaś tą kawą?
Czy ja się oblałam tą kawą? Chyba się oblałam, chyba się oblałam.
Rap z Londynu, rap z Londynu.
Dobra, zapiłyśmy pasy, ale zapnie nas.
Mamy cię,
Wow. Już jesteśmy w kapsule.
Jakaś próżnia.
Trochę porysowane są te szybki, ale dobra. Co, lecimy? Wow! Jezu! O Jezu!
O Jezu, nie!
Wow!
O kurde, ale super, jaram się. O!
Wow! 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 Wow!
Wow!
Wow!
Wow! Wow!
Wow! Wow, aż mi słabo. Uuu, uuu, Wika, nie śmiej się. O Jezu, o Jezu.
Ale piści! Ale super! To już koniec! Halo.
Ja nie mogę.
O super! Jaram się. Nie jest tak strasznie. Mi się podoba. Mogłabym tak dziesięć razy w kółko. W kółko, w kółko.
Uuu.
Koniec! Halo, halo, gdzie to koniec?
Ale będzie moja panika. No ale widzicie, było fajnie. No trochę popanikowałam.
Twoja panika polega na tym.
Mam nadzieję tylko, że mikrofon no nie zakryłam. Wow, wow.
Wow, wow. Było super. Super, super, super.
A teraz Edytka, nasz przewodnik, powie, gdzie jesteśmy.
A więc znajdujemy się na South Bank w Londynie, na południowej stronie Londynu i właśnie wędrujemy w kierunku Tate Modern.
No, znajdujemy się w tutaj znajdujemy się.
Znajdujemy się tutaj, jest Cerowski.
Jest bardzo fajnie. Po prawej stronie, teraz może Ewelinka pokaże, jest Teatr Narodowy. Po lewej stronie mamy Waterloo Bridge i północną część Londynu.
Tak, a z przodu przed nami idą dwa głodomory i tylko im się nozdrza ruszają i szukają dobrego jedzonka.
Nie powiem, ja z chęcią bym też już zjadła.
Aha, no dobra. Ja się kawą najadłam, lodem. <laughs> Bezglutenowym, bez laktozy, pożywieniem, czyli kostką lodu.
Jak widać, pogoda jest rewelacyjna, nieprawda, że tu zawsze pada.
Tak, akurat na nasz przyjazd zamówiliśmy sobie słoneczną pogodę i mamy.
I się udało.
Mi się tam jednak naj, ale to daleko już było. Tam mi się podobała, bo były sałatki takie meksykańskie.
Po drodze, z tyłu.
No.
No to ja właśnie chciałem tam kupić jedzenie.
No popłacz się teraz do kamery.
No misiek, no bo jestem głodna, łazisz mi, a jestem głodny. Wkurwiam się już.
Nie mów, że jesteś dalej głodny.
Jeszcze trochę.
No i dobrze, my idziemy sobie na um, dalej wzdłuż, dalej idziemy sobie wzdłuż Tamizy.
Jedzenie jakie?
Jest to bardzo dobry pomysł na spędzenie wolnego popołudnia w Londynie, ponieważ można bardzo dużo zobaczyć, spotkać przyjaznych ludzi, zjeść frytki, tak jak Piotrek zjadł.
Dochodzimy już do Millennium Bridge i po drugiej stronie zaraz będziemy pięknie widzieli Saint Paul's Cathedral.
Bridge? Bridge? Nie gram w brydża. Nie wiem, bridge.
Peter pracuje nad swoim angielskim uczynnie.
Angielskim?
On po polsku dobrze nie umie mówić, co to angielski.
O nie, no tutaj panie z telewizji.
A ja mam taki.
Stefan Pis.
<laughs>
Stefan Pisu.
My acts all that I that I've achieved. It might be hard for you to stop and believe that for you,
Temu panu możemy coś rzucić.
you, I leave it all.
Masz już drobne takie? Ela?
But for you, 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 I leave it all.
A ja muszę chyba nie
Give me one good reason why I should never make a change.
Weź tak tył.
Baby, if you want me, then all of this will go away. My many artifacts, the list goes on. If you just say the words, then I'll up and run to you. You, you, I
Nie, to tak o, tak o. No dawaj.
But for you, you, I leave it all.
Dobra, czas na Millennium Bridge. Idziemy pod katedrę.
A to ten cienki most.
To ten cienki most, jak to Piotrek powiedział.
Wypłynęliśmy, to był taki cienki most.
No na koniec świata, dwa tysiące
Tak, a tu
Jest taki szklany. Jakby szklany.
Jesteśmy teraz na Millennium.
pod nami tapa, tapa, tapa. Tamiza.
Ale nic mi zrobisz? Nagrywasz w ogóle to? Co mi się robisz?
Możemy się odwrócić i dać tam sobie buzi, to będzie ładny widok. To tak porobimy szybko.
Szybko, no. To się będzie.
Cioè, la prossima stazione è questa. Quindi noi stiamo alla sulla E, sì. Dobbiamo andare alle nostre spalle. G. Duke Canyon Street. Giriamo l'angolo di qua.
Jakiś smak wymiocin podobno, tak? Wymiociny i co?
Weźmy karmę dla psa.
Karma dla psa i...
Czekoladowy pudding.
Albo będzie karma dla psa, albo czekoladowy pudding.
Kto pierwszy?
Razem. Trzy, trzy, cztery.
Nie, no to na początku jak jedna osoba.
Nie no, razem.
Razem. Trzy, cztery.
Czekajcie.
Jak się gryzie?
Mhm. Kurde, mam karmę dla psa chyba. Mhm.
Co ma, co masz, Ela?
O fu. O fu. W sumie nie jest takie złe.
Ja kiedyś jadłam karmę dla psa, nie była zła.
O fu, ale no kurde.
A śmierdzi ci z buzi karmą psem takim mokrym. O fu! Ja nie wiem, co mam.
No kuchni. Nie, w sumie nie.
Ale śmierdzi karmą.
Nawet tego nie posłucham.
Nie chuchaj mi.
Moje było dobre, nawet jeśli była to karma dla psa. Lecimy.
Kto ma skarpety?
Ja mam skarpetę.
O ku... <laughs> I co?
Ja też. O fu.
A tutti frutti jaki to jest smak? To możemy tutti frutti.
Taki owocowy. Chyba.
Nie, to skarpeta.